Szanowni Państwo, technologie fitoremediacji, ćwiczenia czwarte. 3 minuty temu skończyliśmy nagrywanie filmu do zajęć trzecich. Nagrywamy teraz filmik do zajęć czwartych. Kontynuujemy to, co robiliśmy. Jeszcze raz przypomnę, co zrobiliśmy. Pobraliśmy próby glebowe. Próby glebowe zostały przeanalizowane. Wiemy, co jest w naszej glebie. Tydzień temu wybraliśmy sobie roślinę. Jest nią paciorecznik ogrodowy. Wiecie Państwo dlaczego, jakie ma wady i zalety. I roślina została wprowadzona do doświadczenia. Rośnie w donicach wypełnionych albo kontrolą, albo glebą skażoną cynkiem lub miedzią. To, co chciałem powiedzieć już przy okazji poprzedniego filmu, od tego może zacznę. Przebieg pogody bardzo nam sprzyja. Dni są stosunkowo słoneczne. Temperatury jak na wczesny marzec całkiem ok. W zasadzie od 2 tygodni rzadko notujemy przymrozki. Temperatury nawet w ciągu nocy są dodatnie, w ciągu dnia bywało nawet powyżej 10 stopni momentami. Rośliny rozwijają się dobrze. Jakby Robert pokazał Wam bliżej tutaj rośliny, to w zasadzie niezależnie od kombinacji wszędzie pojawiają się, nie na każdej roślinie, ale na większości, nowe rośliny, nowe liście, jeszcze nie w pełni rozwinięte. Znaczy się, że rośliny żyją, mają się całkiem dobrze. Tutaj nawet w tej najbardziej kluczowej dla nas kombinacji, czyli z miedzią, mamy nie tylko nowy liść, tak jak tu go Państwo widzicie, to mamy też pięknie, pięknie widoczne dwa odrosty korzeniowe. Bardzo ładnie to widać, że roślina żyje i coś tam próbuje. Do tego jeszcze wrócę. Kolejny taki test, który możemy sobie zobaczyć, czy roślina wygląda dobrze. Ja ją lekko, ale jednak z pewną siłą staram się wyciągnąć. Nie jestem w stanie tego zrobić. To jest możliwe tylko wtedy, kiedy roślina już wytworzyła nowe korzenie, gdzieś tam związała swoją część podziemną z glebą, znaczy się, że ma dobrze, że ma się całkiem nieźle. Tu jest podobnie i losowo jakąś, tu jest trochę, nie, ale też jest ok. Czyli rośliny już są dobrze zadomowione w nowych warunkach. My, będę tu z Państwem uczciwy, my je posadziliśmy 3 tygodnie temu już, w zasadzie przed pierwszymi naszymi zajęciami, no po to, żeby dać im trochę więcej czasu, to też pozwoli na koniec semestru uzyskać lepsze wyniki w pobieraniu metali. Mają po prostu te ekstra 3 tygodnie rośliny. Jak oceniamy rośliny tutaj, bo te zajęcia dzisiejsze będą dotyczyły oceny roślin w doświadczeniu fitoremediacyjnym.
W laboratorium jest to łatwe i może tutaj nie będę wchodził w jakieś szczegóły, ponieważ tego możecie się nauczyć na bardzo różnych przedmiotach. Natomiast powinniście wiedzieć od nas, jak ocenić rośliny w takim prawdziwym doświadczeniu fitoremediacyjnym, czyli macie swoje pole, skażone miejsce 200 km od Warszawy, jedziecie i musicie szybko ocenić, jak wygląda sytuacja, czy rośliny wyglądają dobrze, czy źle, czy jest jakiś problem, z którym trzeba sobie radzić. Pierwszą rzeczą, to już powiedziałem, obserwujemy nowy wzrost roślin, czy są jakieś symptomy tego, że roślina rośnie. Tu mamy ewidentne, pojawiają się nowe liście. Następnie no musimy jakoś morfologicznie ocenić te rośliny, czyli sprawdzamy, czy wizualnie one wyglądają dobrze, czy źle. W laboratorium jest to proste, w doświadczeniach takich terenowych to jest trochę trudniejsze. W laboratorium naszym punktem odniesienia jest zawsze kontrola. To jest nasze 100%, czyli rośliny wyglądające tak, to są rośliny, no można by powiedzieć, doskonałe. Warunki glebowe są idealne, nie ma tutaj zanieczyszczenia, woda jest dostarczana, światło jest, rośliny powinny wyglądać bardzo dobrze. Jeżeli są jakieś czynniki od nas niezależne, może jakieś nocne przymrozki, tutaj oczywiście nigdy nie ma temperatur ujemnych, ale mogą być za niskie dla tej rośliny, na przykład poniżej 10 stopni, to na to nie mamy wpływu. Uznajemy, że kontrola jest i tak najlepszą możliwą wersją tej rośliny w tym momencie. No i w warunkach takich doświadczalnych, jeżeli mamy no, te pole już, tak jak powiedziałem, 200 km od Warszawy, można znaleźć jakieś miejsce czyste i tam posadzić sobie kilka roślin wzorcowych po to, żeby no, w bliskiej odległości, a nawet jakieś donice wkopać w ziemię we w miarę czystym miejscu, no po to, żebyście Państwo mieli jakieś porównanie. No tutaj możemy szybko spojrzeć, czy widać jakieś różnice pomiędzy kontrolą a roślinami traktowanymi metalami. No nie widać tych różnic, tak szczerze mówiąc, za dużo. Jedne i drugie mają jakieś drobne uszkodzenia, może po brzegach liści. Tu jest to dobrze widoczne. Natomiast to trudno powiedzieć, czy to jest dlatego, że liść jest już trochę starszy albo został uszkodzony podczas sadzenia. Rośliny generalnie wyglądają bardzo podobnie. Jedyna różnica, mam linijkę, ale gdzieś tam została mi na stole, to jest pewnie różnica w wysokości. Już nie będę mierzył, ale tu Państwo wyraźnie chyba widzicie, że te rośliny rosnące w cynku są sporo niższe. One mogły być też mniejsze posadzone, ale niemniej no to jest widoczne, że jakby tamten cały rządek jest zdecydowanie niższy. Kolejna rzecz, jaką możemy ocenić, to jest pojawianie się właśnie tych odrostów odkorzeniowych. Tak jak tutaj w przypadku cynku jest ich bardzo mało, w przypadku kontroli jest dosłownie jeden, to jest tutaj w tej doniczce. Natomiast w roślinach rosnących w miedzi jest trochę więcej. Tu są dwa i tam jest jeden. To może oznaczać to, że roślina ma trochę problemów w części już nawet nadziemnej. Ilości metali są duże, akumulowane i roślina próbuje wytwarzać nowe części wegetatywne po to, żeby cały czas ten proces fotosyntezy był aktywny i żeby roślina no, miała te miejsca, gdzie fotosynteza nie jest zaburzona. To, co teraz powiedziałem, to są po prostu proste spostrzeżenia. Możemy też zobaczyć, czy na roślinach są jakieś szkodniki. Poza szklarnią to się bardzo często zdarza. Bardzo rzadko szkodniki są na roślinach, które akumulują metale, więc tu byśmy się ich nie spodziewali, tutaj mogłyby być. Natomiast wszystko to jest taka ocena wizualna, organoleptyczna. Można zobaczyć też turgor, czy liście są wypełnione wodą. Jeżeli te liście są zbyt wiotkie, zbyt miękkie, to znaczy, że jest problem z pobieraniem wody, prawdopodobnie są uszkodzone korzenie. To jest bardzo subiektywna ocena. Ona nam daje jakieś informacje, natomiast te informacje są, to raczej są obserwacje niż wyniki. Bardzo ważne, tego nie można nie zrobić, to trzeba sobie dobrze zanotować. Jakbyście tu Państwo z nami byli, my może raz taką analizę przeprowadzimy w pełni, gdzieś tam w połowie semestru, jak te już rośliny ładnie, ładnie nam podrosną. My mamy takie karty przygotowane, gdzie no, wszystko jest punkt po punkcie wyszczególnione, taka instrukcja obsługi, na co spojrzeć, jak to ocenić, jakiej skale trzeba sobie wybrać, wszystkie dane wpisujemy i wtedy mamy czarno na białym, co nam wyszło. To jest dość, dość ważna analiza. Następnie no, możemy posiłkować się sprzętami pomiarowymi, które dają nam już nie obserwację, a wynik, konkretną liczbę. Tutaj, jak Państwo widzicie, na trzy przykładowe liście założyliśmy z doktorem Robertem klipsy. Te klipsy mają, może jeden tutaj zmarnuję, te klipsy mają tutaj takie oczko pomiarowe, które można zamknąć. Te klipsy służą do przygotowania liści do pomiaru fluorescencji chlorofilu A. Fluorescencja chlorofilu A to jest dość nowy wynalazek. Ona w badaniach roślin funkcjonuje, myślę, od maksymalnie 20-30 lat. Myślę, że Państwo czujecie, co to jest fluorescencja chlorofilu A, czy w ogóle fluorescencja chlorofilu, czy w ogóle fluorescencja. Światło, które dociera do naszej rośliny, może przejść trzy drogi. Idealnie, jeżeli całe jest wykorzystane przez roślinę do produkcji energii, to się rzadko zdarza. Część jest oddawana do środowiska w formie ciepła, to jest strata, czyli ubytek tej energii, a trzecia część może być odbita w formie fluorescencji. <clears throat> Im roślina jest w gorszym stanie, tym światła wykorzystywanego do tych procesów wytwarzających energię jest mniej, a więcej światła jest stracona w formie ciepła i szczególnie fluorescencji. Więc mając urządzenie, które pozwala nam mierzyć fluorescencję, jesteśmy w stanie sprawdzić, jaka jest efektywność wykorzystania światła przez naszą roślinę i dzięki temu ocenić jej stan fizjologiczny. Tutaj pokażę Wam sprzęt. Sprzęt jest bardzo mały, to jest jego <coughs> ogromna zaleta. Jest to urządzenie przenośne, czyli duży plus, można je zabrać wszędzie. Bardzo proste w takiej obsłudze, bym powiedział pomiarowo, na poziomie robienia pomiaru, a interpretacja wyników jest trochę trudniejsza. Mamy tutaj źródło światła, a jednocześnie detektor światła odbitego przez roślinę. Ja zrobię taki szybki pomiar. Zobaczymy, czy będzie widać. Było widać te czerwone światło? Wiązka światła uderza w liść, który był zaciemniony. Uruchamiamy cały aparat fotosyntetyczny rośliny. To, co roślina może, wykorzysta w procesach fotosyntezy. To, co nie może, odda. Detektor odczyta, pojawią się tutaj wyniki. To jest cała masa skomplikowanych przeliczeń. Niektóre parametry powinny być wysokie, inne niskie, w zależności od tego, co one nam pokazują. Cały w zasadzie aparat fotosyntetyczny jest opisany. Nie będę wchodził w szczegóły, to nie są zajęcia z fizjologii roślin. I dostajemy cyfrę, która jest dla nas bardzo, bardzo obiektywna i dużo mówiąca. To jest trochę jak badanie krwi u człowieka, dużo nam mówiąca informacja o całej roślinie. Co więcej, zmiany aparatu fotosyntetycznego, jak jego uszkodzenia następują, zanim Państwo widzą, że z rośliną jest coś nie tak. Czyli my przyjeżdżamy, robimy sobie opis rośliny, tak jak to Państwu już mówiłem, i zaraz potem robimy pomiary fluorescencji chlorofilu A. I z opisu morfologicznego można nam wyjść, że rośliny są w bardzo dobrej kondycji i tak to trzeba zapisać. Potem robimy od razu pomiar fluorescencji i wyniki mogą wyjść nam słabe. To jest dla nas informacja, że jesteśmy w kluczowym, udało nam się przyjechać w kluczowym momencie, czyli takim, kiedy jeszcze nic bardzo złego się nie podziało, czyli rośliny dają sobie jeszcze radę ze stresem, ale za chwilę nastąpi problem. Wtedy trzeba ten problem jakoś zdiagnozować, czy może rośliny mają za sucho, czy może rośliny pobrały zbyt dużo metalu i ten aparat już jest fotosyntetyczny uszkadzany.
a wraz z nim całe funkcjonowanie roślin. No, trzeba temu jakoś zaradzić. No to są trudne decyzje, może trzeba będzie szybko podnieść pH, może się okazać, że za miesiąc całe doświadczenie, albo nawet wcześniej będzie jednak do wyrzucenia, bo żeśmy źle dobrali jakieś tam parametry. Natomiast jest to ważne, nie jesteśmy zaskakiwani tą słabą kondycją rośliny. Oprócz tego, że urządzenie jest małe, przenośne, to pozwala nam na zapisanie wyników, które można, ale też mamy odczyt wyników w takim czasie rzeczywistym. Ja nie mówię po to, żebyście Państwo jakby korzystali czy w formie jakby reklamy konkretnego sprzętu. Chodzi o to, żeby wiedzieć, czym taki sprzęt powinien się charakteryzować do pomiarów. Mały, przenośny, dający dużo konkretnych informacji, innych niż to, co możemy odczytać z morfologii rośliny, pamięć do zapisywania wyników, ale jednocześnie pokazywanie ważnych danych na bieżąco. Coś możemy zinterpretować już w miejscu, gdzie prowadzimy doświadczenie, uszczegółowić naszą wiedzę możemy w laboratorium. Drugim takim urządzeniem przykładowym, które tutaj wzięliśmy, jest urządzenie do pomiaru chlorofilu. To urządzenie, ja to tylko szybko skalibruję. To urządzenie polega na tym, że wkładamy liść między, no, w czytnik, on nam odczytuje, wychodzi jakaś wartość chlorofilu. No i też możemy posprawdzać, jeżeli rośliny mają za mało chlorofilu, to jest oczywiście problem. Też aparat fotosyntetyczny jest niedobry. Jeżeli jest za dużo chlorofilu, to też może być źle. Dużo chlorofilu może oznaczać to, że rośliny są miękkie, mają mało, mało wody, niski turgor i to powoduje, że chlorofil jest bardzo zatężony, jest skoncentrowany w tych liściach. Też mniej precyzyjne urządzenie, ale kolejna dawka informacji, która pozwoli nam jakieś wnioski wyciągnąć. Monitorowanie procesu fitoremediacji jest niezwykle ważne na każdym etapie. Super ważne jest to w takim doświadczeniu wazonowym, jak mamy tutaj. Dzięki temu mamy cały przegląd sytuacji w czasie. Wiemy, kiedy dana kombinacja przestała już funkcjonować, że to niskie pH spowodowało zbyt dużą toksyczność metali. To na przykład ta roślina mniej więcej miesiąc już przed innymi zaczęła mieć problemy. Mamy cały opis sytuacji. Natomiast w terenie dostajemy konkretne informacje w jakichś tam punktach czasowych na temat funkcjonowania naszego doświadczenia fitoremediacyjnego.
My również na przykład te same urządzenia wykorzystujemy do analizy roślin rosnących przy drogach. Sprawdzamy, jaki jest wpływ wczesną wiosną soli na te rośliny w trakcie sezonu wegetacyjnego, zanieczyszczeń powietrza na te rośliny. No dzięki temu wiemy, które rośliny sadzić, jak daleko od drogi, które rośliny nadają się najlepiej do lokalizacji o największym natężeniu zanieczyszczeń powietrza. My te doświadczenie oczywiście dla Państwa, pomiary wszystkie zrobimy. Już nie będziemy tego robić razem z Państwem, tylko podzielimy się za chwilę robotą, pomierzymy rośliny. A, jeszcze takie bardzo proste rzeczy jak liczenie liści na przykład, to też jest ważne. Dzięki temu wiemy, czy roślina tworzy nowe liście. Liczymy też liście martwe, żeby się zorientować, jak szybko roślina traci stare liście. Prawdopodobnie tam przenoszone są metale. My to dla Was wszystko zrobimy, porobimy też zdjęcia. Na koniec semestru dostaniecie Państwo cały przebieg doświadczenia opisany, czyli z dokumentacją fotograficzną. Będą również informacje, co się zmieniało w czasie, która kombinacja, które rośliny jak się czuły. I to nam pozwoli wspólnie na ostatnich ćwiczeniach przed kolokwium zinterpretować to, co się działo w tym doświadczeniu. To jest nasze ostatnie, czwarte ćwiczenia z doświadczenia metalami w tej początkowej części semestru. Myli mi się semestr z sezonem wegetacyjnym cały czas. Na razie te rośliny zostawimy, my się nim jeszcze zajmiemy, może jakiś za miesiąc, wtedy cały cykl pomiarowy z Wami zrobimy i będziemy notować te wyniki, przynajmniej większość. W międzyczasie będziemy się zajmowali powietrzem, zajmiemy się wodą, jakimiś innymi procesami fitoremediacji. Do tego doświadczenia wrócimy już na koniec semestru, rośliny zbierzemy, poważymy, pomierzymy, zbadamy też ilość metali ciężkich w częściach korzeniowych, kłączach, liściach i razem z Państwem, tak jak powiedziałem, ocenimy efektywność fitoremediacji. Czyli od piątych zajęć zajmujemy się czym innym, od fitoremediacji gleby odpoczywamy, rośliny będą sobie pod naszym troskliwym okiem spokojnie rosnąć. Bardzo dziękuję, zdrowia i do zobaczenia na kolejnych zajęciach.